Jesteśmy częścią poważnej instytucji z dwustuletnią tradycją, więc spotykają nas zarzuty, że poruszamy zbyt niepoważne tematy, takie jak muchy w poezji albo tunel strachu. Dlatego czujemy się zobligowani, żeby odpowiedzieć na te zarzuty i poruszyć temat poważny – przewidywanie przyszłości.
Ma ono w polskiej poezji długą tradycję. Wspomnijmy tylko o najsłynniejszych wieszczach, którzy, jak sama nazwa wskazuje, przewidywali przyszłość. Jest Juliusz Słowacki i jego zapowiedź słowiańskiego papieża i Adam Mickiewicz, który przewidział zespół Kaliber czterdzieści cztery i rozwój sceny hip-hopowej w Polsce.
Wieszczów powinno być trzech. Zatem dodamy do nich jeszcze na przykład Zygmunta Krasińskiego, jego nieboską komedię i przewidziany w niej światowy spisek i rewolucję klas.
A może Norwid byłby lepszym trzecim wieszczem? Mocno sugerował swoim współczesnym, że w ogóle go nie rozumieją i zwracał się do późnego wnuka z przyszłości.
Nie, to zbyt oczywiste. Potrzebujemy znaleźć kogoś innego. Proponuję Tadeusza Różewicza. Jak wiadomo, wyprzedzał swoją epokę i w swoich utworach przewidział wiele wynalazków, prądów literackich. Kto przed kartoteką wpadłby na pomysł, żeby bohatera umieścić w łóżku i trzymać go tam do końca sztuki?
Już u Becketa, w Czekając na Godota, całą sztukę siedzieli, a to było wcześniej.
A zaraza, sztukę o tym tytule zaczął pisać już kilkadziesiąt lat temu. Co prawda skończyło się to na pierwszej scenie i to nie całej.
Ale zarazy zawsze były na świecie, a nie tylko teraz. Może Różewicz inspirował się epidemią ospy we Wrocławiu, robił na ten temat notatki.
No to coś takiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku napisał wiersz o zamachu na World Trade Center. Nie powiesz mi, że to nie jest przewidywanie przyszłości.
Ale to było o zamachu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, więc to nic nadzwyczajnego. Może zamiast mówić o nim jako o wieszczu, mówmy o nim jako o prekursorze. Wprowadzał wątki postmodernistyczne, zanim to zaczęło być modne.
Co masz na myśli?
No wiesz, estetyka fragmentu, recykling, czyli bycie eko, intertekstualność, dużo kolaży, nawiązywanie do popkultury i do gazetowego stylu. Poza tym wprowadził wiersz nazwany różewiczowskim albo emocjno-skupieniowym. Każdy wers jest pozornie oderwany od pozostałych i skupia w sobie wiązki znaczeń i emocji. To ponoć sprzyja filozoficznemu charakterowi i dobrze wyraża lęki współczesnego człowieka.
Dobrze, mogę przyznać, że nie był prorokiem, ale czytając książki innych autorów, często zaznaczał na marginesach: pisałem o tym już dwadzieścia lat temu.
Ale to się nie liczy, jak ktoś przewiduje przeszłość albo po czasie stwierdza, że coś przewidział.
Ale na pewno możemy o nim mówić chroniczny prekursor.
No tak, Facebooka nie wymyślił, ale już w latach sześćdziesiątych opisał strumień wiadomości, które scrollujemy każdego dnia w internecie.
No i pisał: Człowiek współczesny jest ruchomy i otwarty. Otwarty przez innych. Nosi w kieszeni mały aparat radiowy. No i z niego wydobywają się te wszystkie informacje, powiadomienia.
Myślisz, że przewidział smartfony, a nie, że opisywał przenośne radyjka?
Jedno drugiego nie wyklucza. Dlatego po przepowiednie radzimy udawać się do poetów, nie do wróżek.
No tak, wróżce trzeba jednak zapłacić, a poeci zazwyczaj cieszą się, że ktoś w ogóle przyszedł na spotkanie z nimi.